Zielony kanale Oliwia O M G. Dzisiaj jestem w Polsce i mam kuzynkę, co ze mną będzie nagrywała filmik Zuzia. To dzisiaj będziemy um, robić pokój, oglądać to na, ko- na koniec filmiku będziemy pokazywać pokój i teraz będziemy konikami się. Pokażemy wam koniki, jakie mamy. Zuzia, twoja kolej.
Więc ten kucyk jest taki y, jakby brązowy. On jest najstarszy ze wszystkich kucyków takich małych i strasznie lubi skakać.
I ten konik jest troszkę podobny i niektórzy ludzie może myślą, że to jest ich mama albo tata, ale to jest chyba ich tata. Jak to jest w tym rodzinie i to jest mama, dziecko i tata. Zuzia.
To jest taki koń jakby jednorożec, ale my się bawimy, że to jest zwykły koń. On jest babcią w tej zabawie i strasznie lubi niebieski. I ten koń jest e, też podobny, ale to jest koń e, biały. On ma siodło i on strasznie lubi się bawić i lubi szary i biały.
To ten koń ma siodło jak Tewa, jak nie widzicie wcześniej, to Tewa też mają siodło, jak widzicie. I też tutaj jest jeszcze jedno, co jest miękkie i ich nie można dać do wody. Są i dwa.
Są rodzeństwo, to są e, siostry bliźniaczki ogólnie. Jed, e, kupiłam je w Rzeszowie, była taka gazetka z nimi. No i po prostu były w takiej saszetce, ale one jak y, im się ten, one są siostrami, strasznie lu, y, są księżniczkami i strasznie lubią latać i strasznie lubią brokat. E, są siostrami bliźniaczkami, pomimo że jedna jest pomarańczowa, a druga żółta, to żadna dla nich różnica.
I tutaj mamy trójkę, jak trójkę z, z um, My Little Ponies i tam też są dwa, dwa z My Little Ponies. To ten jest taki biały i ma takie różowe, fioletowe oczy i czerwone. To ma różowe takie oczy i różowe takie dla i, i czerwone i ten ma po prostu takie różowe albo ciemne różowe, to są bardzo ładne.
A te dwa są z bajki, z My Little Pony i one, jedna bardzo lubi latać, jak wiecie, a druga lubi diamenty i lubi się też stroić.
I też mamy tu zagrodę dla tych wszystkich koniów i Zuzia i ja za, i wszystkie koniki sobie tam wejdą sobie.
A to jest ich pani. I strasznie też lubi konie i jest też jak jej konik. Ona jest też fioletowa, bo strasznie lubi fioletowy. I dostałam ją od Oliwki.
I teraz je wkładamy tu, żeby mogły się przespać. I teraz idziemy do kolejnej, żeby pokazać Zuzi pokój. I będzie bardzo fajnie.
I później będzie zabawa.
No. Robimy teraz kolejną połowę mojego filmiku. To teraz jest kolejna połowa, gdzie pokażemy cały mojej kuzynki Zuzi pokój.
Więc tak, tu mam łóżko. Yy, ono jest troszkę już małe, ale za niedługo będę miała pewnie nowe. Tu mamy poduszki e, na tym łóżku. Tu mamy moją komodę.
No.
Tu mamy kilka miśków, jakieś tam e, kosmetyki, tam inne rzeczy.
Tu. I tu też mamy takie lalki, tu, tu, i tu są jakieś zwierzęta, no i różne rzeczy. I tu pod spodem
A na dole mamy książki, plecak i notesy. Tutaj takie.
i, i tu też jest biurko z nożyczkami i różnymi rzeczami. Tu mamy szafki, tu są, tu są różne rzeczy, coś takiego. I są pilnik, tu gumki, tablet, różne rzeczy, nawet gum, takie rzeczy. I tu,
A na dole mamy przybory do szkoły. Mamy bidon, piórnik, pędzle, zeszyty, bloki, teczkę i jakieś tam rzeczy do pierwszej klasy. I zakładki na zeszyty pojemne.
tu też.